Hej, witajcie na ryneczku Hi-Fi. Dzisiaj taka oferta limitowana na prośbę wystawione tutaj jest, na prośbę mojego taty, żeby nie było, więc chyba luz. Jest to amplituner marki Sansui. Pewnie powiecie, uuu, kino doma. Nie, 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 rocznik 1985. Natomiast ten amplituner nie był wypuszczony po prostu na rynek europejski. To jest US International, ale nie Unia, Europa. Ogólnie rzecz ujmując. 85 rok. To jest chyba ostatni Monster Reciver, jeśli chodzi o Sansui. Tak mógłbym powiedzieć, myślę spokojnie. Posiada to tutaj... Nawet nie wiem, od czego zacząć, szczerze mówiąc, ten odcinek. Powinien zacząć od lewej. Ale no nie. Zacząłem od wyświetlacza. Ogromny wyświetlacz, to właśnie przywodzi na myśl kino domowe. Natomiast widzicie, do ilu to jest wyskalowane tutaj, jeśli chodzi o moc, dlaczego, dlatego Monster Reciver mówię, nie licząc gabarytu, to jest wyskalowane do 200 watów. Z tego co firma Sansui pisze, ten amplituner przy 8 ohmach może napędzić 130-watowe kolumny, więc tyle ma mocy w sinusie, więc całkiem, całkiem zajebista ilość watów, jeśli to kogoś kręci oczywiście. Ja jestem zwolennikiem akurat nie tyle co watów, tylko skuteczności kolumn, ale waty też mają pewne swoje zalety. A to zacznijmy może jeszcze raz od włączenia. To jest dość ciekawe. Chwilę pomilczę. Gdzie? Tutaj miga. Co sprawdza wszystko. Protektor. I mam to. Ruszyło. System check. Dobra, zacznijmy od lewej. Programator stacji 8, no to wiadomo, tutaj nic ciekawego. Memory mamy. Mamy meter range, czyli jak naciśniemy, to pyk. To razy 10. Proszę. Razy 10, razy 10. Mode stereo modo. I tu jest ciekawostka. To jest taka rzecz, której nie spodziewacie się i w sumie nie potrzebujecie na tą chwilę, ale widzicie, tu jest AM stereo. W Stanach Zjednoczonych, zresztą, co tu będę gadał? AM stereo. Coś takiego próbowano wprowadzić właśnie. Czyli sygnał AM stereofonii, czyli bieda, ale w stereo. Dwa zestawy kolumn. I tutaj mamy jeszcze dodatkowo regulację. Nie wiem, czy to dobrze pokażę. Skrzypie strasznie. Regulację. O, sharpness, fader, to jest akurat do funkcji wideo, czyli VCR-a. No myślę, że tutaj pewne rzeczy pewnie można połączyć z audio.
Tutaj, no tak, jest wideo. Natomiast to jeszcze pokażę z tyłu urządzenia, żeby było ciekawiej, o co tu chodzi. Zresztą jak będzie kogoś interesował, sam sobie doczyta. Tutaj funkcję FM. Przepraszam, ja patrzę przez kamerę razem z wami, szczerze mówiąc, bo po prostu jest tutaj tak ciemno, że przez obiektyw czy tam ekran lepiej widzę. Anten TV wideo, multi coś tam. Przeczytacie sobie. Dobra, czytacie, czytacie. Pauza jest jakby co. Jak się to interesowało. Selektor źródeł. Wyjście. Nie. Wejście mikrofonowe, przepraszam. Balans pod gałeczką. Loudness tutaj. No funkcji od groma jest. Wysokie zregulujemy, średnie zregulujemy i basy zregulujemy, więc już jest fajnie. To jest taki mój własny wytycz, moja własna wytyczna, jeśli chodzi o wyższej półki urządzenia. No i gałeczka, to taki ślad jest, ale nie będę z tym walczył. Ciężko chodząca, podświetlona. Myślę, że akurat warto będzie poczekać, jak to świeci w nocy. I świeci, powiem wam, bardzo ładnie. To no niestety, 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 podświetlanie oryginalnie LEDowe, więc to migocze sobie wesoło. Natomiast jak na 85 rok powiem wam tak, jakbym wam zrobił zdjęcie, to byście nie uwierzyli, jak to jest ładne urządzonko. Ale tak jak powiedziałem, trafia na ryneczek. Ja już tutaj na chwilę włączę pauzę i zobaczymy sobie, co tam z tyłu panie w trawie piszczy, bo jest ciekawie też. No tak, powiedziałem, że zrobię zdjęcie. W sumie zrobię zdjęcie, bo będzie na aukcji. Więc nie ma problemu. Wejścia mamy dwa tejpy, przepraszam, kabelek. Aha, na czymś stereo było łapane. Więc raczej zasięg ma. To całkiem niezłe. Czytacie, czytacie. Antenowe. Wyjście z preampu. To jest przydatne, jak ktoś ma końcówkę mocy, chciałby tego jako preamp używać. Tutaj mamy selektor napięć. No moim zdaniem na 240 by trzeba było jeszcze to przestawić, ale dobra. Tu jest ciekawostka. Znaczy dobra, VCR, widzicie VCR-y na cinchach, więc w zasadzie tu macie audio i wideo, więc możecie VCR-em też jeszcze dodatkowe wejścia i wyjścia, czy dodatkowego kaseciaka podpiąć. Jednego. I tutaj mamy sobie VCR-a drugiego. Dobra.
Jeszcze dodatkowe anteny, bo anten nigdy za mało. Tu channel chyba powinno być, a nie four channel. Ale tutaj trzeba by się zastanowić, czy to są kanały jakieś audycje, czy to są kanały. No właśnie, raczej nie jest to kwadro. To jest chyba najciekawsza rzecz z tego urządzenia. Speaker Impedance Selection. Czyli mamy A albo B, A i B. Jest w tym momencie ustawiona na 8, 106, 8 do 16, przepraszam. Tutaj jest 6 do 16, a powinno być chyba ustawione 4 do 8, czyli to powinno iść w górę, szczerze mówiąc, 4 do 8. Ale no, co kto lubi, jak to słucha. Wyjścia zakręcane. To tylko mamy jeszcze dodatkowo wyjścia ze wzmacniacza. To są wyjścia na głośniki, a to jest wyjście zasilające. Jeśli byście mieli korektor, na przykład Sansui do tego podpięty. A sam jestem ciekaw, bo w sumie mam korektorka Sansui, to zaraz podepnę, zobaczę, jak to wygląda razem. Jak widzicie, model S-X1130 Stereo Reciver Sansui Electronics Made in Japan. No, taka ciekawostka. To jest, tak jak powiedziałem, oferta limitowana. Za niedługo się skończy, bo tak. Więc tyle w temacie. Mówiłem, że jeszcze wrócę z korektorem, żeby chociaż pokazać, jak to wygląda razem. Już powiem wam, już jest całkiem fajnie. To jest taki korektor, który ja akurat bardzo lubię Sansui, bo jest prosty. Tego nie używam, ale powiedzmy dla kogoś, kto chce mieć korektor, to jest. Jednak na szerokość, taka propos, to już jest taka ciekawostka. Out of range, że tak powiem. RG700 jest na szerokość standardowy, czyli 430. No sprawdźcie w internecie, ile on ma, chyba 430 mm szerokości ten korektor, więc to jest taki standard. Ten amplituner będzie wam pasował w zasadzie do wszystkiego. Reklama dźwignią handlu, nie? No i cóż, tak to wygląda w całości dzisiaj. Ładnie. Jeszcze do tego dołożę jakiś, no tunera chyba nie trzeba za bardzo, no ale można się już bawić w składanie czegoś od Sansui. Tutaj akurat, jeśli chodzi o kolory logo, kiedyś mówiłem na archeologiach, że tu jest białe, były inne. Tu jest akurat jedyne nietypowe złote logo. Tak więc zawsze różnice w Sansui są, ale już jest system Sansui. Dobra, koniec pierdzielenia z mojej strony. Co złego to nie ja. Trzymajcie się cieplutko, do następnego. Hej.